Witam serdecznie. Dziś mega sprawa. Wykonujemy sezamki. Sezamki metodą domową z wykorzystaniem zwykłego sezamu i nasion chia, które sobie zakupiłam. Drodzy Państwo, takie nasiona chia, tej roślinki właśnie, są niesamowite ze swoimi właściwościami i warto by było zrobić taką przekąskę dla siebie, dla naszej rodziny, dla naszych dzieci, zamiast kupować ciastka, które naprawdę niewiele posiadają zdrowych właściwości w swoim składzie, a dodatkowo nie wiadomo, kto w nim mieszał. Także wykonujemy sami nasze sezamki metodą domową. Nasiona chia wspomagają pracę mózgu, wpływają na pamięć i koncentrację, więc mogą sobie na przykład dzieci zabrać takie sezamki do szkoły i chrupać w trakcie przerwy. Wspomagają układ nerwowy, łagodzą depresję, spowalniają procesy demencji, wspomagają nasz wzrok, co w obecnych czasach przy użyciu natarczywym technologii myślę, że jest bardzo ważne. Oczywiście zapobiegają chorobom serca i nadciśnieniu, obniżają nasz zły cholesterol, zapobiegają miażdżycy i chorobie wieńcowej. Sezamki również są bardzo zdrowe. W połączeniu z nasionami chia wspomagają nasze odchudzanie, czy na przykład walkę, zapobieganie nowotworom w naszym organizmie. Wysokie spożycie omega-3, które znajduje się w naszych nasionach chia, zmniejsza na przykład stany zapalne, które powstają w naszym organizmie. Także, drodzy Państwo, ruszamy i działamy. Ja mam tu 400 gram sezamu. Jest to zwykły sezam, taki właśnie z jasnymi ziarenkami. Można kupić różne rodzaje. Ja lubię ten. Nasiona chia są takie ciemne. Troszkę wyglądają jak nasz mak.
No ale oczywiście będą super wyglądały w naszym sezamie. Do tego oczywiście miodek od sympatycznej pszczółki. Zdrowy, ekologiczny miód, bo ten będzie nam potrzebny. Jeżeli nie mamy miodu, to oczywiście możemy użyć cukier, ale ja preferuję niezastąpiony miodek, który też ma swoje dobre właściwości. Potrzebne nam jest naczynie oczywiście do mieszania, patelnia, bo będziemy na niej prażyć nasz sezam. Jakieś naczynie, w którym będziemy sobie rozpuszczać miodek. I jeszcze jedno naczynie, do którego przełożymy sobie nasze ziarenka, tak żeby można było je w naszym piekarniku posuszyć sobie troszeczkę, około 10 minut. No a piekarnik mam już nastawiony na 170 stopni, żeby mi się nagrzał. Także drodzy Państwo, będę teraz prażyć moje nasiona sezamu na patelni, którą sobie przygotowałam. Niepotrzebny mi jest żaden tłuszcz. Po prostu wsypuję swoje nasionka sezamu. Jest ich 400 gram. Tak. I teraz podłączę sobie właśnie mój sezam na kuchni, tak żeby można było go sobie oczywiście bardzo delikatny sposób podgrzać i wtedy troszeczkę go tak delikatnie zapiec, tak żeby się nam nie spalił, nie przypalił, a ładnie uprażył. Gdy nam się ten sezam ładnie upraży na naszej patelni, wtedy będziemy mogli go sobie przesypać do naszego naczynia i połączyć z nasionami chia i naszym miodkiem. Tych nasion chia to mam właśnie około 200 gram, a miodu do tej całej ilości dodam około 4-5 łyżek, który oczywiście sobie rozpuszczę. Także zajmuję się wykonaniem mojego sezamu. Musimy go ładnie uprażyć. Oczywiście prażymy nasz sezam tak, żeby nam się nie przypalił, więc go sobie mieszamy drewnianą łyżką od czasu do czasu.
Drodzy Państwo, o właściwościach miodu to ja nie muszę nikomu tłumaczyć. Natomiast właściwości sezamu posiada właściwości antybakteryjne, antywirusowe, ponadto odżywia i poprawia ukrwienie naszej skóry. Nasiona chia również wpływają bardzo dobry sposób na naszą skórę, więc w połączeniu z sezamem, no w takim połączeniu możemy czuć się młodzi do bardzo późnego wieku, więc wszystkie właściwości połączone razem w naszym sezamowym ciasteczku, w naszym sezamie, będą po prostu niesamowicie zdrowe. Także jeszcze troszeczkę uprażymy sobie nasiona naszego sezamu. One już robią się takie delikatnie brązowe, jak widać. A jeszcze troszeczkę. Ja jeszcze, drodzy Państwo, będę dodawać troszeczkę zwykłej, przygotowanej wody, tak żeby konsystencja mojego sezamu, moich ciasteczek sezamowych była po prostu taka bardziej łatwa do przełożenia, jak również uaktywni to zdrowotne właściwości naszych nasionek. Nasiona chia już wsypaliśmy, także mamy wsypane. I teraz sprawdzimy, jak nam się rozpuścił nasz miodek. Perfekcja. Jeszcze troszeczkę doprażymy sobie nasz sezam i będziemy łączyć taki ciepły sezam, ciepłe ziarenka z naszymi nasionkami chia. Kiedyś, zapewne i teraz można sobie kupić oczywiście takie sezamki, bardzo takie cieniutkie ciasteczka do jedzenia, ale zrobione w domu to jest zawsze coś zupełnie innego i bez porównania. Jeszcze chwileczkę, niech się nam to popraży i zaraz będziemy właśnie łączyć z naszymi pozostałymi składnikami. Wodę, około 3-4 łyżeczki.
Już można wymieszać nasionka w tym. Niech nam troszeczkę spęcznieją. Jeszcze troszkę wody. Natomiast miodek dodamy oczywiście ciepły, taki rozgrzany. No to jeszcze troszeczkę podłączę, tak żeby te wszystkie składniki nam bardzo ładnie się połączyły. Także piekarnik oczywiście jest już przygotowany. Dobrze. Teraz będę przesypywać moje ziarenka sezamu i łączyć z moimi nasionami chia. Oczywiście dobrze musimy to wszystko wymieszać i połączyć. Jeżeli wydaje nam się, że składniki są troszeczkę zbyt suche, pomimo na przykład dodania naszego miodu, dodajemy nasz miodek. Nic nie może się zmarnować. Cały miodek musi znaleźć się w środku naszych składników. I oczywiście mieszamy. Więc tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli uważamy, że jest zbyt suche, to jeszcze możemy dodać przygotowanej wody wystudzonej lub delikatnie ciepłej i wtedy mieszamy dokładnie, łączymy nasze składniki. Po wymieszaniu, takim dokładnym wymieszaniu i połączeniu tych składników, będziemy je przekładać na nasze naczynie, do naszego naczynia. Ja mam takie prostokątne, dlatego że chcę, żeby te ciasteczka później łatwo mi się kroiły w takie właśnie prostokąciki. No i oczywiście wielkość naczynia w zależności od tego, jaką ilość wykonujemy naszych sezamków. Musi być to rozłożone dosyć cienką warstwą, tak żeby można było to ładnie przesuszyć w piekarniku przez 10 minut. Nasze składniki już są przełożone do naczynia, które sobie przygotowałam. I teraz jest ważne, aby to ładnie tak ucisnąć, podociskać, żeby to było po prostu takie przylegające do naszego naczynia. Także czy łyżką, czy drewnianą, czy metalową. Dociskamy sobie nasze składniki i następnie będziemy umieszczać Nasze sezamki wygładzimy sobie. Oczywiście, jeśli ktoś lubi troszeczkę słodsze, można przemycić więcej naturalnego cukru, jakim jest miodek. I teraz taki właśnie sezam z nasionami chia i miodkiem wkładamy sobie do piekarnika nagrzanego do 170 stopni i niech nam on się teraz po prostu ładnie wysuszy, delikatnie też zapiecze i czekamy na nasze sezamki. Tak wygląda, moi drodzy, nasz sezam z ziarnami chia i miodem. Nasze ciasteczka, nasze chrupki. Oczywiście kroimy, jak nam się wszystko ładnie przestudzi. I ja tu nawet, drodzy Państwo, znalazłam bratka, pierwszego bratka w moim ogrodzie, który też jest jadalny i też ma bardzo zdrowe właściwości. Także proszę wykonać sobie takie sezamki metodą domową i życzę naprawdę bardzo udanych domowych wypieków, zdrowych smakołyków. Proszę subskrybować mój kanał, będzie mi bardzo miło, pomoże to w rozwoju mojego kanału. Proszę komentować i podawać własne doświadczenia w momencie, kiedy będziecie robić takie sezamki. A moje serduszko się raduje, patrząc na tego bratka i moje sezamki, które za chwilę sobie apetycznie zjem.